Zobacz sobie, jakie to jest paradoksalne, że jeżeli chcemy faktycznie coś zmienić w naszym życiu, od jakich prostych rzeczy musimy zacząć, żeby to faktycznie się mogło zadziać? Patrz. Mówimy o tym, powiedziałem przed chwilą o tym, że musimy przerwać cykl, musimy przerwać proces dziania się danego cyklu emocjonalnego. I żeby to zrobić, musimy się zatrzymać właśnie, tak? A żeby móc to zrobić, musimy umieć skupić się na tym, co się właśnie dzieje i skupić się na tym, co się dzieje w naszym ciele, czyli zauważyć to napięcie, zaobserwować, że ta emocja się pojawia, a do tego potrzebne jest właśnie skupienie. Tak w ogóle rzecz, o której kompletnie się nie mówi, o koncentracji, o tym, jak istotne ma znaczenie w tym całym procesie to, że ja potrafię się dobrze skupić, a co teraz się mówi o całym naszym społeczeństwie? Że jesteśmy permanentnie rozproszeni, co jest w ogóle paradoksem totalnym, no bo właściwie robimy sobie ogromną krzywdę. I to, co jest w ogóle ciekawe, za tą koncentracją idą pewne procesy w naszym mózgu. To nie jest tak, że my się po prostu skupiamy, no nigdy o tym nie myślimy, nie? Jestem skupiony i tyle. Tam idą konkretne procesy chemiczne, które się zadziewają, które powodują, że po pierwsze, ta neuroplastyczność, o której wspomniałem też, czyli możliwość tej zmiany, uczenia się szybszego, jest lepsza, na wyższym poziomie. Dzięki temu tylko, że się lepiej koncentrujemy. Właśnie potrafimy wyłapywać różne elementy w naszym ciele, więc rzeczy, które się dzieją, jakieś emocjonalne. Więc jeżeli ja jestem permanentnie rozproszony, to będę się gorzej uczył, bo to koncentracja też jest skorelowana bezpośrednio z naszą pamięcią. Więc de facto zadbanie o ten jeden element może wpłynąć na szereg procesów w naszej głowie, które powodują, że będziemy po prostu lepiej funkcjonować, lepiej się uczyć, szybciej, być bardziej efektywnym. Jeszcze dodatkowo będziemy lepsi w tym, co robimy, tak? Bo chyba każdy się zgodzi ze mną, że jakość naszych relacji czy jakość naszej pracy będzie lepsza, kiedy potrafimy się głęboko skupić w danej sytuacji, kiedy ją robimy i nie dać się rozproszyć niczym dookoła. Dlatego cóż mogę powiedzieć? No, koncentracja moim zdaniem jest najbardziej niedocenianym, a jednym z kluczowych elementów prawdziwej zmiany i prawdziwej pracy nad sobą, więc może czas się skupić.